Piękna zima, śnieżek pruszy cały Boży dzień. A tutaj Gienka łopatuje znowu. Co tam, pani Gieniu, znowu łopatowanie?
A nocna zmiana mi się pani trafiła.
No to fajnie.
Na nockę dzisiaj mam.
Zdrowo tak będzie się dobrze spało, Gieniusia.
Tak, bardzo dobrze się śpi.
No dobra, Gieniusia, a jak tam z tą szczepionką? Z tym mężem wrócił, nie wróciłby pani tak znowu sama?
Pani kochana, on pojechał teraz do Szczecina, bo on w Szczecinie przydział szczepienia pani dostał.
A, bo teraz w innym mieście się szczepi.
Tak, możesz pani dostać gdzie bądź. Ja się boję, że za granicą pani dostanę. Ja paszporta Polsatu nie mam, w ogóle nie mam paszporta.
O, no to byłby problem.
O, problem będzie.
No i co z tym Szczecinem? Pojechał do tego Szczecina?
Pojechał pani do Szczecina, pierdolino jedzie osiemset kilometrów szczepić.
Aha.
Dobrze pani, że my mamy rodzinę w Szczecinie. Tylko że ta rodzina, pani kochana, dostała przydział szczepienia w Przemyślu.
O kurde, to się nie spotkają raczej.
Pani, oni Łódź Kaliska mają się kluczami wymienić, bo ci jadą Przemyśl, a ten jedzie Szczecin.
Ach.
Pani, Sodoma i Gomora.
A to sprytnie. To sprytnie.
No bardzo sprytnie.
A pani, pani Gieniu, pani to się nie szczepi? Pani tak tylko odśnieża?
A pani, ja się nie szczepię. Ja od starego to nabędę tej odporności stadnej, mi się wydaje.
Aha, no to tak to dość sprytnie.
Tak, pani, sprytne my jesteśmy. My ze wsi to wszystkie takie sprytne. Nie to, co tam w mieście, nie wiedzą, co robić, pani.
To nie wiedzą nic, no nie wiedzą nic, nie ogarniają.
My tu wiemy łopatować.
Tak, jedno na szczepienie, a drugie...
Jedno się szczepi, łona Szczecin jedzie, drugie łopatuje. Robota nie stoi, pani, nic.
No tak.
Takie, że pani by się zajęła jaką pracą, coś z życiem.
No tak, bo mi się, mi się zbiera.
No tak łazi pani za mną, pani powiem. Zrobiłaby pani coś z tym swoim życiem. Zamorsowanie się pani wzięła, czy co?
O, no, no, za, ja pójdę sobie na tę jutro na Lackową, na, kró, na krótko se pójdę.
No, pani sobie weź się na krótko, pani chodź czy coś, bo ja widzę, że pani to się nudzi.
No.
No, żegnam się.
Ale pomachać musi pani, pani Gieniu na koniec ładnie. No, ślicznie. Tylko tak, żeby pani tutaj ranek nie zastał przy tym szuflowaniu.
Pani kochana, pani se naprawdę znajdź robotę.
Dzielna jest ta nasza Gienia, powiem wam, strasznie dzielna. O, lata jak kuc z pęcherzem.